Znaczy jedno jest pewne, że kanclerz Merkel i Niemcy robią co chcą. No, format normandzki, te rozmowy, w których właściwie nie wiadomo, kogo Niemcy i Francja reprezentowały. No jedno jest pewne, no, nie reprezentowały Unii Europejskiej, ale również nie oglądały się na Unię Europejską. Ja się tylko dziwię, że premier Tusk, który nam rekomenduje stanie w równej europejskiej falance, nie wychodzenie ani na krok do przodu, ani, ani nie oglądanie się na bok i stanie w milczącym szeregu i tak dalej, że nie potrafi zareagować, kiedy tą zasadę, o której mówi, łamią Niemcy praktycznie, no Niemcy i Francja w tym wypadku, bo właściwie w czyim imieniu oni rozmawiali? Przecież te rozmowy, które zainicjowano z Ukrainą, no one mają wszelkie cechy takiego Monachium dwudziestego pierwszego wieku. To jest zachęcanie strony słabszej do ustępstw, to jest demonstrowanie izolacji międzynarodowej państwa, które ma prawo do konsolidacji swojej państwowości, obrony całości swojego terytorium i które ma prawo przede wszystkim do naszej solidarności. Ale powiem więcej.
Ale właśnie naszej, czyli, czyli czyjej? No, bo jak naszej Polski, to wiele z tego nie wynika.
Naszej, naszej, to znaczy Europy i Zachodu. Dlatego, że jeżeli spojrzymy na przykład na Przymierze Atlantyckie, to jedna czwarta państw sojuszu, a jak weźmiemy pod uwagę to, że Turcja i Bułgaria są w basenie Morza Czarnego, szczególnie Turcja no jest vis-a-vis Sewastopola, to jedna trzecia państw Przymierza Atlantyckiego sąsiaduje z Rosją lub z Ukrainą. To są dla nas sprawy znacznie bardziej istotne niż obrona rządu Hamida Karzaja w Afganistanie, czy następnego rządu, dywagowanie o tym, czy tam demokracja jest możliwa, czy nie. Ukraińcy mają prawo do naszej solidarności, a my, to znaczy Polacy, nasi, nasi sąsiedzi, państwa naszego regionu mają prawo do ochrony naszego bezpieczeństwa przez naszych sprzymierzeńców. Mamy prawo wynikające z naszego zaangażowania w, we współpracę militarną z Amerykanami.
No tak, ale z tego nie wynika, że muszą nas zapraszać do Mińska, Paryża czy Berlina i właśnie tego nie robią.
I dlatego y, zarówno minister Sikorski, jak i premier Tusk powinni wobec tej sprawy zająć jasne stanowisko. Znaczy to już jest stanowisko takie retrospektywne, natomiast jeżeli chodzi o wydarzenia, które nadchodzą, no to ja bym oczekiwał, że minister Sikorski będzie bardzo aktywnie konsultował się z państwami bałtyckimi.
No właśnie.